Po grze zapraszam teraz na gierkę nami. Zajebami Lulu, więc gramy nami. E, nami Zeri versus Sivir Lulu. Zobaczymy, jak to będzie. Kupuję Spellthiefa od razu, jest bomba. E, w- mam heala, bo znowu gram z Binowiczem, który poprosi, żebym wziął. Nie wiem, czemu on gra Cleansa znowu. A, Ghosta gra, okej. Spytasz mnie, jakie runy na nami, a ja ci powiem tak. Takie same, tylko gram buta zamiast C D R-ów. Przysuwam cię bliżej. O, mój ulubiony dżungler, Razork. O, tak myślałem, pierdolony śmieć. Już wolałbym mieć, kurwa, Benka w lesie, przysięgam. Ben trzy K K w lesie i gra jest free winem. No, może nie taka darmowa, ale po czterdziestu minutach. No, poprawiasz monitor, poprawiasz plecy, elegancko, wszystko, kurwa, git. Bierzesz bucha ze fajki. O Jezu. O Jezu, jeszcze plant jest. Ale heala dałem. O cię chuj. Ale niech se dziwka nie myśli. Ta Lulu gra jak widz, żebyś wiedział. Ona tak kurwa... O. Ona tak świ świruje pawiana, ale stary, ja wiem, jak się gra Lulu, wiem, jak się gra na Lulu. Mnie się, mnie się nie zdyma, czaisz? Co ona myśli, że ja z pierwszej ła- <laughs> Haha, on skarpetę kupił, a ja mam książkę. Widzisz, jaki jest diff? czterdzieści golda na samym spellthiefie. On normalnie level dwa wali do mida. Ten Lulu to taki kurwa nieudacznik. Lulu dalej przy midzie, dalej przy midzie. Zoba. Ja nie mam co tam iść, bo chcę mieć trójkę jak najszybciej. A może tu jest Sivir? Może ją ciachniemy, jak stoi w krzaku? Jak top zabija na dive'ie, jeden na dwa G P-kiem, to jest giga zajebiście, by the way. Szkoda tylko, że my na bocie nic nie zrobiliśmy, no ale spalili summonery, nie? Sivir jest bez flasha, więc teraz może można ją coś tutaj przydymać, wiesz, o co chodzi? Lee Sin top, więc jest bezkarność. A oczywiście, to jest Rable. Jak ja z nim grałem, to on też kurwa nie gankował bota. To jest taki nieudas. Tutaj trzeba uważać, trzeba na nami uważać, żeby przypadkiem nie trafić bomblem, bo Sivir ma spell shielda. Wiesz, o co chodzi? Nie ma co trafiać. Widziałeś tego bubla? Widziałeś? <laughs> Przecież ja tak kurwa dymam, ale oni dive'a dostają, stary. Elegancka plama. To jest nowa fala, ja, ja. W do trzeciego, pamiętaj, zanotuj, W do trzeciego. Muszę uważać, żeby mnie tu nie jebnęli. Elegancko, wychodzimy. Czy ty masz jeszcze wątpliwości, kto jest najlepszą syreną na Westie? Naprawdę? I'm, I'm so good, I'm so good, bro. A, a, ja, kurwa, stary, dzisiaj jest takie duszenie. Taki ga... G G, ta gra jest skończona. G G. Can't lose. I teraz zapytasz mnie, Kaseko, czy kupić Felicharma, czy kupić Pinka? Pinka. Jebać tego Felicharma.
Pokora jest, pokora jest, ja tego nie wpierdolę, po prostu widzę, wiem, że enemy to noby, widzę, że mój team chce wygrać, this game is so free. O, wszystko, kurwa, gościu zabiera Lulu, myśli, że chce się bawić, chce udawać Kaseko, rozumiesz? Nie wychodzę w mida na nami, bo chcę jak najszybciej przykurwić mandata, rozumiem? No nie mam po co wychodzić w mida, bo widzę, że Ziggs chce cofnąć. W ogóle mam trzy osoby z tej samej gry, co z lasta. Jak my scrimy gramy, normalnie testujemy graczy. Dżunglera i topa. Lee Sin na topie, więc ta Lulu może świrować se ile chce. O, lojoj, dostałem tu shota. Ta Lulu myśli, że ja nie wiem, kiedy ona kurwa użyje Q, Q? Ja się znam na Lulu, stary. W do trzeciego, tak jak mówiłem. O, mogłem nie trafiać tym bublem jednak. Ale ona teraz ma większy cooldown niż ja, więc może ją ciachniemy. Lee Sin tu może być. Na sto procent tu Lee Sin będzie. Bubel zonujący, zanotuj. Lee Sin na topie, oni dostają dive'a. Oni dostają dive'a, zanurkowanie. To ma agro.
An enemy has been slain. You have slain an enemy. You have been slain.
Worf. Zanotuj. To jest akurat Giga Worf. Więcej golda dla mnie. Szybszy mandat, ja to skeruję. Mógłbym sprzedać refillable i kupić Joanki. Ale stary, co ja, frajer? Teraz mam wyjście w topa. Tylko G P ma trochę low, może być ciężko. Ale jest okienko, dlatego chcę zabiuzować to okienko. Nie mam co iść na Drake'a, bo Kindred to zdąży zrobić i cofnąć. O, ginie mi ziomeczek na bocie. <laughs> Żartowałem! Jebane noby. <laughs> Ja cofam, sprzedaję te dwa itemy i mam mandata i jest koniec gry. Chuj w tego pinka, jest koniec gry.
Pingujesz, że masz mandata, żeby drużyna wiedziała, że jesteś gotowy, żeby dybać. Notujesz to wszystko? Halo! Ja tu wypsikam tą, tą, tą Zeri, jest okej, mamy lepszy sustain. Dlatego ja nie wiem, co ta Lulu robi. Ta Lulu to, to taki nieudas. Widzowie, mam nadzieję, że wy nie gracie tak chujowo jak ta Lulu. Bo widać, że ta Lulu nie robiła notatek, sto procent. No, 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 bez spell shielda. Skin do nami pod wygrywanie? Jest taki jeden fajny skin, na którym widać stopy, jak rekolujesz. On jest spoko.
An ally has been slain.
Ty, nie trafiłem. Turecik, o!
You have slain an enemy. An enemy has been slain.
Niezły flash. Hm, Borowiki. <laughs> Lee Sin spafował do topa. Wiesz, o co chodzi? Bo Lee Sin spafował do topa w tej grze. To jest ten kurwa Rable Aruser. On zawsze w mojej grze też pafuje do topa. I to jest jego kara. On wpierdoli tą grę. Bo gościu nie ma pojęcia, jak działa botlane. On jest w sezonie ósmym i razem z Benkiem pikują Lee Sina jeszcze. Rozumiesz? Dead Championa. A każdy wie, że tylko botlane ma znaczenie. No, teraz wychodzisz w mida i bierzesz gry za żelki, to też zanotuj. Lee Sin przeklęty? Lee Sin jest chujowy po prostu, Benek. Bo teraz jest meta pod nieudaczników. Czyli Vi, Wukong, Maokai. Nie ma mety pod skillowych graczy. Nie twoja meta, Szymon, dlatego spadłeś do trzystu L P, nie przejmuj się. Jarvan, no, nie skillowe czempiony, Benek. Ja wiem, o co chodzi.
Enemy has been slain.
Idziemy w topa, zostawiamy pinka. Dzięki, Devil Piccolo.
Devil Piccolo just subscribe.
Jednak idę z Zeri, bo tu może być Lee Sin.
Shut down.
O, Lee Sin jest na topie już. Ty, a jakbyśmy ich tu jebnęli?
You have slain
No, elegancko zbejtowany debil.
slain.
Idę do mojego ziomeczka.
Rzucam bubla dla movement speeda pod G P K, elegancko, znowu diving. <laughs> Haha, gra jest skończona, ich botlane ma zero osiem. zero osiem botlane w trzynastej minucie. Widziałeś, żebym ja tak kiedyś zrobił? Pierdolone nieudaczniki. No widać, że ta, ta Lulu to taki noob. Ta?
Your team has destroyed a turret.
No to miałem chujowego dżunglera, nie? Recall na ryju, żeby sobie nie myślał. I teraz tak, lubię składać anti-heala na Nami, bo on daje A P, zanotuj. A jak daje A P, to znaczy, że więcej bijesz, a jak więcej bijesz, to masz większą pizdę. W tej grze chodzi o to, żeby jebnąć komuś pizdę, bombę w oko.
Ally has been slain.
Tym bardziej w sezonie trzynastym jest dużo rzeczy, co overkilluje, więc musisz mieć taką bombę z zaskoczenia. Wiesz, o co chodzi? Notujesz to? Giga ważne. Idę do Kindred. Ona ma R-kę.
Enemy has been slain.
O, zabija. Jeden na dwa.
Double kill. An enemy has been slain.
<coughs> O, sorry. Ja tutaj ich bejtuję, bo oni mnie nie zabijają. Kupuję czas pod Zeri.
An enemy has been slain.
I pod asystę. pięćdziesiąt pięć golda mi dała ta Sivir.
Unstoppable.
pięćdziesiąt pięć golda. Dzięki, dzięki. No i elegancko, piętnasta minuta. <laughs> Enemy F F, G G, znowu support cap, jeden v dziewięć maszyna i możemy wracać do oglądania szkoły. Bro. So fucking free. Dzięki te so much. Siema, siema. Schonoruję Zeri. tysiąc sto przebite, plus dwadzieścia cztery. Zaczynamy grindowanie.